Siema mordeczki, dzisiaj jesteśmy jakby w YouTubie, oglądamy calutki mecz godzinny Polska versus Niemcy. To dwa tysiące jedenasty, to było mega dawno. Znaczy oczywiście całego nie będziemy, nie będziemy oglądać, może pierwszą połowę będziemy tylko oglądać, albo nawet mniej, bo nie chcę, żeby za długo to trwało. Więc zapraszam do oglądania. Bye!
Państwa i Dariusz
Włodzimierz Lubański.
Okej.
Szpakowski. Przedsmak tego, co czekać nas będzie za dziewięć miesięcy podczas finałów Euro dwa tysiące dwanaście.
Ale jest nie za dobra ostrość, słuchajcie.
Spotkanie dwóch finalistów, trzeciego zespołu w rankingu FIFA, pierwszej drużyny z Europy, która wywalczyła awans do przyszłorocznych finałów i współgospodarzy, czyli Niemcy, którzy zagrają z Polakami.
No, dwa tysiące jedenasty, słuchajcie, to wiecie.
Czy będzie to dzień historyczny? To będzie na pewno dzień historyczny bez otwarcie przepięknego stadionu w Gdańsku.
Oglądamy, słuchajcie, mecz Polska-Niemcy.
Ale czy będzie również to dzień historyczny, jeśli chodzi o kontakty Polska-Niemcy?
Nie za dobra ostrość.
W dotychczasowych szesnastu meczach nigdy nie udawało się biało-czerwonym, mając w składach no, potęgi, jeśli chodzi o naszą reprezentację wybitnych piłkarzy, wygrać z ekipą niemiecką.
I mam nadzieję, że, że Polska wygra tutaj z tymi Niemcami. To był dwa tysiące jedenasty rok.
No ale polscy piłkarze twierdzą, że wszystko do czasu.
Ja się wtedy dopiero pewnie... No, no.
Dziś postarają się o to. Czy tak będzie? Zobaczymy. Przede wszystkim chcemy, żeby polski zespół dzisiaj no, zyskał wśród Państwa zaufanie, żeby potwierdził, że zmierza właściwą drogą do finałów Euro dwa tysiące dwanaście.
Tak, grając dzisiaj z drużyną niemiecką, gramy z kandydatem do tytułu mistrza Europy.
Ja się wtedy, słuchajcie, nie urodziłam nawet.
Więc tutaj nawet przy jakimś niepowodzeniu możemy tylko wyciągać wnioski z tego, co trzeba jak najdalej do...
Pozwólcie, żebym pominęła.
Proszę Państwa, spotkanie poprowadzi włoski arbiter Daniele Orsato. Prawie komplet publiczności, jeden z sektorów wydzielonych dla kibiców niemieckich, właśnie ich w tej chwili oglądamy, około tysiąc pięćset osób.
Dobra.
Tak, to wspólnie komentuje, zobaczysz to.
Ja chcę mecz.
Joachim Löw liczą, prowadzi biały trzydzieści z ekipami ten lat temu to
Nie mogliśmy, gramy z bardzo, tak jak oni wszyscy mówią.
Wychodzę już.
bo lewa świata D R P dwa tysiące dwanaście. I tak się zacznie. Oto trójka sędziowska z Włoch, Daniele Orsato jako główny, Morcaloni, Bianchi na liniach, sędzią technicznym Maciej Wierzbowski z Polski. Oni poprowadzą dzisiejsze spotkanie i za moment zespoły, no, na które dziś wszyscy czekają.
Dobra, wszyscy sędziowie. Tylko wziął już.
Czy rzeczywiście będzie to, Włodek, ten przełomowy dzień w historii polskiego futbolu? Oby, ale poprzeczka jest niesłychanie wysoko zawieszona. Gramy z trzecią drużyną świata w rankingu, gramy z zespołem, który pierwszy awansował do finałów Mistrzostw Europy, nie stracił żadnego punktu, chcą zdobyć komplet punktów, mają jeszcze spotkania do rozegrania, ale już mają awans zapewniony.
Dobra, wychodzę. No to są Niemcy na razie. I Polska też już wychodzi. Dobra.
To właśnie jest ten mecz z tej najwyższej półki. Z tej już wyżej chyba nie można, no może Hiszpanie jeszcze by podchodzili pod tą, pod tą półkę, czy Holendrzy, prawda?
Czy Holendrzy?
Ale tutaj ta próba naszego zespołu z takim zespołem na pewno przyniesie w przyszłości efekt.
Obie ekipy już na murawie i za chwilę hymny obu państw.
Ja obstawiam, słuchajcie, wynik y, dwa jeden dla Polski. A obejrzymy, słuchajcie, sobie dwadzieścia pięć minut i zobaczymy.
A ty daj. Jak mam pytanie, dlaczego Niemcy mają dzieci, którzy są ubrani na Polskę, na, na ubiór polski?
Kapitanowie obu ekip odczytają, no bo dzisiaj mamy dzień szczególny, dzień obchodzony przy, na wszystkich stadionach, gdzie są rozgrywane spotkania, dzień Fair Play FIFA.
Zauważyliście? Patrzcie. Mhm.
W imieniu reprezentacji Polski i Niemiec deklaruję, iż będziemy grać fair oraz przestrzegać przepisów, okazując szacunek naszym przeciwnikom oraz arbitrom.
Kuba Błaszczykowski w krótkim, ale jakże pięknym oświadczeniu.
Sorry za tą jakość, ale no to, to wtedy nie było do dobrych kamer, więc nie, nie moja wina.
To samo kapitan
Dawaj, dawajcie. Chodźcie.
Michał Żewłakow.
Sorry, że przewijam.
Polak, który zagrał więcej bramek, więcej spotkań w białym ligowy, żeby Franciszek Smuda jednak do mnie wrócił.
Dla niego.
No, tego życzymy Michałowi, bo to naprawdę niezwykle sympatyczna postać polskiego futbolu.
Ale to bardzo ładny gest, że właśnie tutaj na, na boisku pierwszy mecz reprezentacji kraju w Gdańsku i że tutaj pożegnano tego świetnego piłkarza.
<sighs>
Mistrzostwa świata gdzieś.
Teraz naprawdę.
A teraz
Nie lubię wstępów meczowych, bo nie, nie słychać, co śpiewają. Dobra. Słuchajcie, odpłynę do meczu. Lewy.
ładne, piękne powitujemy, byśmy teraz zapoznali się ze składami po raz piąty. Boasy, którego doskonale znamy z występu Messiego, niemieckiej, ich zastępują stacja Polski.
Ustawiajcie się.
W bramce przywitanie kapitanów grających z numerem szesnastymi, czyli Jakub Błaszczykowski, a także Lahm, jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, a Polacy. W bramce Szczęsny. Dalej po prawej stronie z numerem dwudziestym siódmym Wasilewski, z numerem dwudziestym czwartym Perquis, trzynastą Głowacki, z czternastą Wawrzyniak.
Cześć, szczęście. Cześć, Szczęsny nas obroni.
Po prawej stronie Kuba Błaszczykowski, po lewej Peszko, z numerem siedemnastym dwaj defensywni to Murawski i Dudka.
Na pewno. Wygramy to. Wojtek Szczęsny, Dariusz, Robert Lewandowski, Lewandowski, Głowacki.
Przed nimi Adrian Mierzejewski, który w ostatniej chwili zastąpił awizowanego Obraniaka.
Yy,
Z numerem osiemnastym i z dziewiątką Lewandowski, który będzie tym jedynym wysuniętym polskim napastnikiem, który zresztą pod wodzą Franciszka Smudy zdobył najwięcej bramek, zagrał najwięcej razy, siedem goli Lewandowskiego.
Okej.
Bojowa narada w polskiej ekipie, gdzieś zebrali się, o widzą Państwo, na murawie, zjednoczyli w jednym pragnieniu.
Dobry, dobry.
Dokonać czegoś historycznego, czegoś, do czego będziemy wracali przez długie lata, bo przez siedemdziesiąt siedem lat nie udawało się.
Szczęście Lewandowski oczywiście.
Są skupieni, a dla niego, dla Daniela Perquisa to dzień szczególny. Debiut, wie, że babcia ogląda spotkanie, babcia Polka, no ale w debiucie gra po raz pierwszy w ogóle w polskiej reprezentacji z kolegami.
Jestem ciekawa, kiedy do, do naszej piłki, do Polski doszedł Lewy.
Nie zagrał naprawdę bardzo poważnej sprawy.
Takiemu właśnie piłkarzowi, jak wprowadza się do zespołu, trzeba pomóc. Tutaj koledzy od-, będą odgrywać dużą rolę, żeby go po-, poprowadzić na boisko.
Niemcy już nie strzelają.
Polacy w biało-czerwonych strojach, Niemcy na czarno-biało. Pierwsza akcja Podolskiego
To nie był faul, no bez przesady.
i rozpoczną Niemcy.
To akurat faul nie był. To zagwizdnął.
Nie udawało się nie takim jak nasza ekipa w towarzyskich spotkaniach nie tak dawno.
Rzut wolny.
Brazylia przegrała dwa do trzech. Niemcy, Boateng.
To sensu życia nie ma.
Sprawdza tutaj Lew to ustawienie na środku. Mertesacker jest tym podstawowym. Niedawno podpisał kontrakt z Arsenalem. Na razie wolno, spokojnie do Tresza. Ten do środka, już tutaj jest Götze. Atakowany przez Sławomira Peszkę. No, muszą nasi powalczyć tutaj.
Nie.
Nie mogą grać tak, jak zagrali z Meksykiem, kiedy odpuszczali.
Na ładnie.
Pierwsza akcja Polaków. Boateng, nieustępliwy. Obok niego Robert Lewandowski. Właśnie, musimy usiąść, zastosować ten pressing, spróbować odebrać piłkę, nie pozwolić grać rywalowi. Szybko, szybciej, najszybciej. To hasło Lewa w dotychczasowych spotkaniach.
Mam mają piłkę? Nie, nie zdążył dobiec.
To była dobra próba pressingu. Uczestniczyło w tym pięciu zawodników, a więc był pozytywny efekt.
Lahm.
Tak było.
No, Lew już myślał o młodzieży, już zmieniał podczas, Włodek, pamiętasz, finałów Mistrzostw Świata w R P A, w meczu o trzecie miejsce. E, tłumaczono to względami e, zdrowotnymi, ale wpuścił już w tym spotkaniu i to z sukcesem młodzież. Mają tak utalentowane pokolenia, tymczasem groźnie na spalonym Podolskim.
To jeszcze raz.
Musi uważać Marcin Wasilewski właśnie na takie wejścia Podolskiego. Za jego plecami będzie to bardzo niebezpieczny element w grze dzisiaj zespołu niemieckiego.
Klose i Podolski razem sto pięć bramek w reprezentacji Niemiec zdobyli. Zresztą Klose goni Gerda Müllera, brakuje mu tylko sześciu trafień, żeby zrównać się, a siedmiu, by być samodzielnym liderem reprezentacji Niemiec, jeśli chodzi o najskuteczniejszego strzelca.
Główka. Ale nie, nie,
Mertesacker.
nie celna.
Trösch.
Chcę.
Czeka Rolfes. Lahm. Pozwalam Niemcom rozgrywać piłkę na ich połowie.
Na razie, na razie spokojnie jest.
Skracamy pole gry. Blisko środkowej linii dobrze ustawiona polska drużyna. Boateng. Wrócił do Niemiec z Manchesteru City. Rolfes. Mertesacker. Ładne wejście Rolfsa. No już, już szukał malutkiego Götze. Znowu przechwyt. Musimy być uważni. Szczęsny.
Lewandowski.
No, no. Chciał główkę lewy zrobić.
Ostrożny początek Polaków. Raz spróbowaliśmy zaatakować, raz jest kolejna okazja do tego, żeby zaatakować.
Się przyleciał. No, słuchajcie.
Uciekła piłka niestety Lewandowskiemu. Podolski.
Hmm.
I wiadomo, że tutaj tą stroną atakującą będzie ekipa niemiecka.
Hmm.
Rzut wolny po faulu
Ja nie mogę.
zdziwionego Wasilewskiego na Podolskim.
Żaden wolny nie było.
Tak, był faul zdecydowanie tutaj, ale teraz trzeba uważać. No mamy w tej chwili Perkisa, wysokiego chłopaka w środku defensywy, bo na pewno będzie dośrodkowanie w kierunku bramki.
Posz... Poszedł tam Mertesacker.
Ja nie mogę.
Lew jak zwykle obserwuje stojąc, bardzo przeżywa, reaguje.
Szczęsny to obroni, no jakby inaczej. <laughs> Znając tego Niemca, to nawet bramkę nie.
Tymczasem dośrodkowanie w pole karne, dośrodkowywał Kroos.
<laughs> Nie mogę.
Dobre wybicie teraz przez Wasilewskiego, ale lepsze by było, gdyby piłka doszła do któregoś z polskich piłkarzy, a tak to tylko takie wybicie poza boczną linię, żeby ustawić, uporządkować ustawienie.
Ale ładna piłka.
Boateng. Pamiętasz, Włodek, tych dwóch braci, którzy grali przeciwko sobie w R P A w Johannesburgu w spotkaniu Niemca, Niemcy-Gana.
Ale zwróćcie uwagę na to, że to jest próba właśnie z Boatengiem w środku pola, bo on zazwyczaj grał po boku defensywy.
Ej, ten bramkarz wyszedł. Już sami widzieliście, patrzcie, jak on wyszedł.
Zwróćcie uwagę na to,
W Johannesburgu w spotkaniu Niemca, Niemcy
On wyszedł, słuchajcie, z pola.
Gana.
ale zwróćcie uwagę na to, że to jest próba właśnie z Boatengiem w środku pola, bo on zazwyczaj...
Wyszedł na chwilę.
Ci, którzy grali przeciwko sobie w R P A w Johannesburgu w spotkaniu Niemca, Niemcy-Gana.
No, na rogu piłki.
Ale zwróćcie
No, ja nie mogę, patrzcie.
W spotkaniu Niemca, Niemcy-Gana.
Tutaj na tym rogu stał. Na tym rogu. Na tym rogu stał.
Ale zwróćcie uwagę na to, że to jest próba właśnie z Boatengiem w środku pola, bo on zazwyczaj grał po boku defensywy.
Ja tak nie gram.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Höwedes, Hummels, no, jeden z nich lekko kontuzjowany, są na ławce rezerwowych, a tymczasem znowu groźnie. W środku pilnowany Klose przez Głowackiego, już zamykał to z lewej strony Podolski. Oni mają wypracowane fragmenty, ale są też, powiedziałbym, no, twórczymi yy, graczami, którzy często zmieniają, zaskakują, improwizują, ale mają do tego naprawdę wyśmienite warunki.
Wygramy to musimy.
Ale obaj nasi obrońcy bardzo dobrze się zachowali, a tu tutaj Wasilewski bardzo dobrze od środka, tak jak trzeba. Uwaga.
Dobra interwencja Szczęsnego.
Ważne jest dobre wejście bramkarza w mecz. Mierzejewski, Głowacki, Perkis. No, błąd Perkisa może być wykorzystany przez ekipę niemiecką. Troszkę zaskoczył go tutaj. Zaskoczyli Niemcy, Szczęsny. No, mamy sporo szczęścia, ale za nerwowo gramy w tych pierwszych minutach.
Tak, Głowacki niepotrzebnie w tym krótkim podaniu do Perkisa doprowadził do sytuacji, kiedy Niemcy przejęli piłkę i była bardzo niebezpieczna sytuacja.
Bo wolno
Świetna interwencja Wojciecha. Proszę zwrócić uwagę, tak się nie powinno zachowywać, nie powinien podawać tej piłki do Perkisa, a tutaj dobra interwencja naszego bramkarza.
Kolejny stały fragment dla Niemców.
ale się nie udała. O,
Znowu mamy sporo szczęścia. Zaczęliśmy to spotkanie dobrze, ale później gdzieś kompletnie oddaliśmy inicjatywę drużynie niemieckiej. Teraz rozpaczliwie się bronimy. Trzeba, o właśnie, takiego wyjścia ze swobodą.
jak
Peszko rozpoczyna akcję polskiej drużyny. Będzie rzut wolny dla Polaków. Nie, nie przerywa sędzia akcji.
no wiesz, to się, no, oni mieli dwa rzuty wolne, bez sensu totalnie, a on tutaj
Dudka. Strasznie nerwowo gra.
Tak, ale tu w sytuacjach podbramkowych świetne zachowanie Wojtka Szczęsnego, który tutaj wprowadza spokój w zespole.
totalnie był popchnięty, totalnie ręką, go popchnął do tyłu i go wywalił, a to się, to, to, to nie ma sensu, słuchajcie.
To jest bardzo ważne, że te dwie interwencje były udane.
Nie ma.
Fresh.
To nie ma sensu.
Ponownie on. Boateng. Przydał się teraz doping i wsparcie. Już ruszył Götze. Szukał tam Klose, ale nie do końca znaleźli wspólny język.
Dobra. Szczęsny bierze piłeczkę.
Götze i Schürrle pojawili się na boisku w tym spotkaniu wygranym sześć do dwóch. Tutaj jeszcze raz sytuacja Mertesackera ze świetną interwencją, jeszcze taką próbą dobitki Rolfesa, ze świetną interwencją Szczęsnego. Mertesacker. Wreszcie Polacy. Murawski rozpoczął tę akcję niedokładnie do Lewandowskiego, ale Mertesacker też się nie namyśla i wybija poza boczną linię.
Ale dobra, dobra akcja, dobre wejście pomocnika, dośrodkowanie. Tym razem było nieudane.
Trzeba uspokoić troszkę grę. Gdzieś widać tę chęć, ta adrenalina no, spowodowała, że bardzo nerwowo zaczęliśmy to spotkanie.
Nie no, jak zablokował totalnie, ja nie mogę, przecież te Niemcy są wywaleni jacyś.
Tak, tak, to widać po poruszaniu się zawodników.
Oni powinni w ogóle grać z jakimś gównem, nie?
Niekiedy nie ma koordynacji w tym, jak i kiedy zacząć pressing, ale to wszystko się zmieni.
Od własnej bramki Wiese, gracz Werderu Brema, jedyny z ekipy niemieckiej, który nie zagrał w finałach Mistrzostw Świata w R P A. Wszystkim pozostałym dał szansę Lew, jak wiemy. Gracz Werderu Brema, który no, też przeszedł do historii taką swoją niefortunną interwencją w Lidze Mistrzów z Juventusem, kiedy wypuścił piłkę z rąk i stracili wtedy bramkę.
Pod nieobecność Neuera, no sprawdza. Wiadomo, że trzeba to samo, co robi Franciszek Smuda. Ma wytypowanego bramkarza, nie tylko wytypowanego, ale tego, który to potwierdza na boisku, czyli Wojtka Szczęsnego, ale daje szansę Tytoniowi, czy też od czasu do czasu Sandomierskiemu. Polacy od rzutu z autu.
Ale podał temu panu. Nie wiem, co to może być.
Reklamy zasłoniły tutaj ławki rezerwowych. Dwaj trenerzy przy tych reklamach właśnie stanęli, i Lew, i Smuda. Kroos stracił, ale był faulowany przez Mierzejewskiego.
No przecież to nie ma sensu.
Była to dyskusyjna decyzja sędziego.
Rolfes na prawą stronę.
Wy to widzieliście?
No, troszkę zapędził się Trösch za daleko, zagranie za plecy i rozpoczynamy od rzutu z autu.
To w ogóle faul nie był. Nie, się wkurzam oglądając taki mecz.
Próbuje naprawić swój błąd Rolfes. Lewandowski, proszę, jakie wyczucie Tröscha. Wejście Murawskiego, ale tracimy Götze. Murawski, troszkę spokojniej by się dało pograć.
Musimy coś w końcu strzelić, musimy dwa spotkania strzelić, a Niemcy jeden, żeby było, że, żeby wygrało to, co obstawił.
Teraz Murawski i znowu za nerwowo. I Niemcy. Schürrle. Schürrle do środka, ładne przerzucenie do Podolskiego, no to jego rywal może grać po obu stronach, dobre włączenie się Lahma, Lahm pole karne, Lahm, brawo Szczęsny, to była świetna interwencja po kapitalnym strzale Lahma.
Mm, Okej.
Kolejna akcja, po której Szczęsny pokazuje swoją wielką klasę, ale tutaj zabrakło po prawej stronie pomocy dla Wasilewskiego, bo został z dwoma zawodnikami niemieckimi. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, żeby któryś z zawodników środka pola lub defensywny pomocnik podszedł pod tą akcję.
Spalony Lewandowskiego.
Okay.
Próbują mobilizować się gdzieś Polacy, zaczęli to spotkanie nie tylko nerwowo, ale by powiedział tacy usztywnieni gdzieś. Dyskutowałbym to takie, czy był spalony, czy nie. Tutaj jeszcze raz akcja Schürrle, Podolski, Lahm. No nie było podwojenia w, tutaj w kryciu, nikt nie wrócił.
Tak, tutaj albo środkowy obrońca musi zejść i pomóc zawodnikowi, albo defensywny pomocnik musi natychmiast wrócić, żeby tego drugiego wchodzącego zaasekurować.
O, jeszcze dobrą to.
To, że Lahm umie strzelać, przekonywał wielokrotnie. Cztery gole zdobyte w osiemdziesięciu dwóch występach. Dobre wyjście Klosego. Götze. Na nim dzisiaj spoczywa ciężar rozgrywania akcji drużyny niemieckiej. Włączenie się Lahma. Próbujemy przerwać akcję Niemców, ale nieskutecznie. Lahm. Lahm wciąż przy piłce. Teraz kolejny dobry odbiór Murawskiego. Byleby tylko spokojnie wyjść z kontrą. Lewandowski, Peszko, z prawej strony jest Mierzejewski. Lewandowski za długo poczekał. Teraz do Peszki na wolne pole będzie okazja. Peszko! Ależ Wiese broni!
No.
Ładna kontra polskiej reprezentacji.
Wydawało się, że powinien zagrać Lewandowski na prawą stronę, gdzie stał zupełnie Swobodnie Błaszczykowski, ale kończąca, kończące podanie było bardzo dobre, ładna akcja. Szkoda, szkoda, że tej piłki nie podniósł trochę więcej Peszko.
No byłby to piękny początek po takich akcjach niemieckich. Mieliśmy szansę na to, by prowadzić w tym spotkaniu i wreszcie Zbyszek Boniek by się ucieszył, że ktoś wreszcie strzelił.
Ale my też byśmy się ucieszyli. Ładna akcja.
To jest okazja kolejna. Zobaczmy, Lewandowski rozejrzał się, popatrzył, ostry kąt. Nikt nie zamknął tej akcji z lewej strony. Teraz Niemcy się pogubili tak jak my.
Tak, bo była szybka, bardzo szybka akcja przeprowadzona przez zespół polski, ale co było dziwne, że nie nadążyli chłopcy w pole karne.
Znowu akcja Niemców, znowu Schürrle. Rolfes, Götze, pilnowany dobrze przez Głowackiego i zaczną Niemcy od rzutu z autu. jedenaście minut, szanse po obu stronach na bramki. Po okresie takiego usztywnienia polskiej reprezentacji dwie bardzo ładne akcje. Schürrle, Mertesacker, Schürrle, Mertesacker, Boateng. Tylko dwójka obrońców z tyłu. Podolski, Lahm, Podolski. Proszę, wszystko z pierwszej piłki, nawet jak jest niedokładne, odzyskali Niemcy.
My jesteśmy ciągle na naszej połowie.
Lahm, Boateng. Zaczynał na prawej obronie w meczu, w którym debiutował z Rosją, czerwona kartka, ale wciąż Löw mu ufał, wciąż na niego stawiał. Pamiętamy występy w finałach Mistrzostw Świata, strata Lewandowskiego.
Ładna akcja Perquisa, to na pewno doda mu zaufania w dalszym prze-, przebiegu meczu. Dobry odbiór.
Fresh. Mertesacker. Wsparcie publiczności po raz kolejny. Boateng, ładna piłka do Götze. Götze już tam wychodził Klose. Bardzo dobre wejście Perquisa.
No widził się to ufał.
Peszko. Za mało rozgrywamy, za mało gramy.
Za szybko stra-, za szybko tracimy piłkę, bo to będzie wszystko kosztowało dużo sił.
Tak, tak.
Bo tak, coś się stało naszemu obrońcy.
Tymczasem Perquis na boisku. Jeszcze raz akcja. Aha, zderzenie razem, wejście <laughs> pod ślizgiem Mierzejewskiego. I ucierpiał Perquis.
Znaczy masz, masz samego myślenia.
Teraz prosi sędzia włoski lekarza. To jeszcze raz sytuacja pokazuje.
Bardzo ładna akcja.
I był Mierzejewski, i był Błaszczykowski.
Tak, właśnie zwróciłem uwagę, po prawej stronie było dwóch naszych zawodników. Wybrał Lewandowski inną stronę, ale sama końcówka tej akcji. Gdyby Peszko spokojniej się zachował, podniósł tą piłkę, to byłaby większa szansa zdobycia bramki.
Nie trafił. Widać, że czysto nie trafił w piłkę.
Tak, tak.
Teraz dopiero w tej powtórce.
No blisko.
Ma czego żałować Sławek Peszko. Tymczasem no, grymas bólu na twarzy Perquisa. Zobaczymy, czy będzie mógł kontynuować grę. Nie byłby to wymarzony debiut, gdyby musiał już opuścić boisko.
W myśl przepisów to i tak nawet jeśli na nim pozostanie, chociaż...
Poczekajmy chwilę.
Słuchajcie, jeszcze cztery minutki.
Tak, machnął ręką, że wszystko w porządku, a więc będzie grał.
Ale musi, musi w myśl przepisów tak zejść z boiska, żeby na nie wrócić.
Musi zejść z boiska.
Przez moment więc będziemy w dziesiątkę. Zaczęliśmy pozytywnie nastawieni, ale z obawą przed rywalem.
Trzy. Słuchajcie, oglądam sobie to cztery minuty jeszcze.
No dwie sytuacje bramkowe y, drużyny niemieckiej, jedna sytuacja nasza, więc taki jest w tej chwili podział sił na boisku.
I, i ten, i sprawdzam potem na koniec, ile było punktów, czy zgadnąłem te dwa, jeden dla nas, czy w ogóle jakaś totalnie inna liczba.
Polacy od lewej strony rozpoczynają swoją akcję. Będzie okazja. Ładna akcja Roberta Lewandowskiego. Dobrze, Kuba Błaszczykowski, pokazał się nasz kapitan. No, znają go Niemcy doskonale z gry w Borussii Dortmund. Wasilewski dłużej pograć piłką. Perquis niebawem wejdzie na boisko. Tymczasem Głowacki do Szczęsnego. Szczęsny pokazuje, żeby wyszedł na pozycję, żeby mógł odegrać.
Niemcy
Perquis już wraca na boisko, ale Niemcy też nie kwapili się, żeby zaatakować. Wawrzyniak. Już obok niego jest zmuszający do błędu Schürrle.
zauważył zawodnik niemiecki, że ma kłopoty z przyjęciem piłki Wawrzyniak i szybko poszedł do pressingu.
siedemdziesiąt siedem lat nie udawało nam się z Niemcami wygrać. Owszem, remisowaliśmy, ale po raz ostatni, Włodek, remisowaliśmy w spotkaniu, w którym występowałeś w Argentynie podczas finałów Mistrzostw Świata.
Hmm.
W ogóle te finały Mistrzostw Świata były dla nas takim pięknym wspomnieniem, choć nie do końca, dlatego że w siedemdziesiątym czwartym roku, gdyby nie woda, kto wie jakby było.
Komentarze?
Tak, w okresie tej bardzo dobrej gry zespołu polskiego, reprezentacji Polski spotkaliśmy z Niemcami dwa razy, dwa razy z nimi zremisowaliśmy. Raz przeszkodziła nam woda, a drugi raz dobre interwencje bramkarza niemieckiego właśnie na finałowych meczach w Argentynie.
Znowu zabrakło dokładnego podania teraz polskiej ekipie, konkretnie Darka Dudki.
Dobra, miał być trochę piłkę.
Wejście Rolfesa i tym razem udana, udany powrót i asekuracja, jeśli chodzi o Polaków.
O, dobra. Piłkę. Jest w tył odwrót i podaj.
Ale zaczną Niemcy od rzutu z autu.
Tak chyba dla Polaków jest. On kopnął w piłkę. Tu.
Nie ma spalonego, trzeba uważać.
Aha.
Już wszedł tutaj Götze w pole karne. Dobrze zablokowany. Podolski z pełnym zaufaniem do Lahma.
Dobra.
Kroos odzyskał miejsce w Bayernie Monachium, kiedy odszedł Van Gaal, a zastąpił go Heynckes.
Wcześniej Kroos grał w Bayerze Leverkusen, a tymczasem nic nie było. Gramy dalej. Troszkę spokojne rozciągnięcie, troszkę pograjmy piłką, uspokójmy grę, zwiększmy zaufaniem do siebie. Peszko na wolne pole do Lewandowskiego, w środku jest Mierzejewski. Lewandowski, pole karne, Lewandowski w pole karne, ależ tutaj wyczuł to Wiese, a tam niewiele brakowało, żeby przejął tę piłkę Kuba Błaszczykowski.
Prawie, prawie, no.
Ale prawidłowa decyzja Lewandowskiego, akcja indywidualna, wejście w pole karne i próba dośrodkowania. Bardzo uważny bramkarz niemiecki.
Dobrze, Dudka. Peszko. Lewandowski, zaczynamy grać swoje. Lewandowski szukał w tym podaniu Peszki. Niemcy, Kroos. Jest tu pierwszy występ gracza Bayernu Monachium. Götze, Schürrle, to ta młoda siła niemieckiego futbolu.
Czemu oni ciągle mają piłkę? Dobra, słuchajcie, koniec. Jak widzicie, no, no zero zero jest, więc przesuwamy, słuchajcie, na sam koniec.
Schürrle kupiony przez Bayer Leverkusen za najwyższą historię.
Jest.
Jeszcze tylko kilka sekund. Zaczynało się to wszystko dziwnie, tak niemrawo, sytuacjami dla Niemiec, błędami, z brakiem takiej...
Nie. Słuchajcie, ja serio to oglądałam.
Podążamy właściwą drogą.
Ten mecz musi być bardzo... Tak, tutaj rzut karny.
Który wykorzystał Kroos, czyli bramki z tego meczu.
No,
Byliśmy o sekundy od czegoś, co jest historyczne, ale myślę, że to spotkanie pokazało, oprócz mankamentów, bo one są, ale o nich młodych Włodek nie mówmy, o liniach defensywnych, prawda? Fantastycznego bramkarza, znakomitego napastnika, jakim jest Lewandowski, Błaszczykowskiego, który gra, i polską reprezentację, która na pewno będzie miała taki doping, zastrzyk do tego, podążamy właściwą drogą.
ten mecz musi być bardzo dobrą lekcją dla naszego zespołu, bo grali z zespołem lepszym, widzieli, jak czasami jest ciężko, żeby zdobyć sytuacje bramkowe, żeby strzelić bramki, ale to musi być lekcja. Na Mistrzostwach Europy takich sytuacji nie może być.
Szkoda, nie udało się, ale może uda się podczas finałów Mistrzostw Europy.
Czemu się koszulka mi zamieniają? Nie wnikam.
Tego życzymy biało-czerwonym. Dziękuję bardzo.
Włodzimierz Lubański.
Dariusz Szpakowski, sekundy, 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 ale taki jest futbol.
No tak.
Wiemy, że trzymasz kursor nad przyciskiem, ale potrzebujemy twojej pomocy. Mamy lepszy przycisk. Obiecujemy. W samą porę.
Więc słuchajcie, ja to po prostu kończę
Za mało jasne? Niech
Czemu, czemu, prezes M M A, czemu ty bijesz naszego nowego bramkarza?
już. Yy, jak, jak będą komentarze włączone, no to po prostu piszcie, czy chcecie więcej takich yy,
Maksym, weź no go, weź no go. Dobrze, uciekaj, uciekaj, Gabryś, uciekaj, uciekaj. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, tak jak wam obiecaliśmy, robimy wielki test, kto jest lepszym bramkarzem.
filmików. Czy, czy no teraz mnie słuchajcie, słuchajcie, będą komentarze włączone, to, yy, to ten, to wpiszcie, czy wy chcecie więcej takich filmików z komentowania meczu albo czegoś innego. Po prostu. Yy, więc jak wam się spodobało, to zostawcie subka, lajka i piszcie w komentarzach, czy chcecie takich więcej. Więc No jak chcecie więcej, to piszcie jakie, możecie nawet podać tytuł, totalnie ja to po prostu yy, obejrzę, skomentuję. Yy, I po prostu no, więc piszcie w komentarzach, jak będą włączone, nie obiecuję. Siema!